Witam wszystkich na moim kanale. Mamy październik, piękna pogoda, piękna, złota angielska jesień. A w tyle widzimy różowy wodospad. Ale dzisiaj nie będę opowiadał o wodospadzie, ani o miejscu, w którym jestem, a jestem w Welwyn Garden City. Już zrobiłem kiedyś o tym pięknym, uroczym miasteczku odcinek. A dzisiaj chciałbym Wam zaprosić w miejsce, gdzie już są święta. Gdzie już są święta Bożego Narodzenia i to w pełnym tego słowa znaczeniu. Także zapraszam na odcinek i miłego oglądania. Jesteśmy już na miejscu. Nie wiem, czy zdążyliście zauważyć. To miejsce nazywa się Van Heijs i jest tuż obok Łea. Można powiedzieć, rzut beretem od centrum Łe. Także zapraszam Was do środka. Idziemy.
Jak wiadomo, to jest centrum ogrodnicze. Dużo kwiatów. Już widzimy świątecznie. I tutaj patrzcie, co się dzieje. Jak to wszystko ładnie, kolorowo wygląda. Tutaj mamy Mikołaje, bo gwiazdory, jak to niektórzy mówią. Zobaczymy cenę. No, nie jest tanio, nie jest tanio. Takie malutkie figurki. Zawsze tutaj lubię chodzić, bo można poczuć się właśnie tą atmosferę świąt Bożego Narodzenia jeszcze dużo wcześniej przed świętami, czyli na przykład tak jak teraz w październiku. Nie należy ten shop, ten sklep do najtańszych, no ale ma naprawdę ogromny wybór różnych ozdób świątecznych. Ceny różne. Jest nieco inaczej, jak jest ciemno. I tutaj mamy śpiewające renifery. <laughs> Czyż nie wyglądają uroczo? <laughs> Dwóch ziomków śpiewa. No i oczywiście Królestwo Choinek. Jak jest tutaj ciemno, wygląda zupełnie inaczej. Te światła rozświetlają to miejsce. No teraz jest jeszcze w miarę młoda godzina, przed 15. Ceny choinek. Tak jak wspomniałem, nie jest tanio, ale Dobra jakość. Różne, takie jakie chcemy. Różne kształty, wysokości, różne igły, różne wykonanie. To mamy takie oszronione, ośnieżone w takiej cenie. Rozmiary, takie domki. I patrzcie na to. To jest dopiero kunszt, żeby coś takiego zrobić. Zobaczcie, jak to wszystko ze sobą współgra, jak to wszystko chodzi. Są oczywiście numerki, jak widzimy. Po tych numerkach można znaleźć i zakupić można takie właśnie elementy tej całej układanki, pięknej kolekcji. No pięknie to wygląda. Tutaj widzimy, są właśnie te numerki. Tak, i można sobie właśnie zakupić tam, zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje, jak to chodzi. No i można sobie kupić, jak widzimy, ceny nie są małe. Tak jak wspomniałem, każdy ma swój numerek. Tutaj kolejki. Widzimy taka kolejka w takiej cenie. Zobaczcie, każdy ma swoje, wszystko ma swój numerek i właśnie po tych numerkach można kupić, nawet meszek można kupić. Zobaczcie, mech za 12,99. Też sztuczny, ale wygląda jak prawdziwy. Zobaczcie, jakie wykonanie. I sobie można zrobić taką fajną sobie, właśnie jak widzieliśmy, kolekcję. No, na pewno to bardzo dużo by nas wyniosło, jakbyśmy chcieli zrobić coś podobnego, jak właśnie tutaj.
Wychodzimy na chwilę na zewnątrz. Tu mamy standardowe właśnie rzeczy, które można kupić w Van Heij'u, czyli ziemię, kamienie, donice, no, różne rzeczy potrzebne do ogrodu. Do ogrodu. Także jest bardzo duży teren, dużo materiałów różnych, które możemy zakupić, żeby nasz ogród wyglądał jeszcze piękniej. Wspaniała pogoda dzisiaj, naprawdę ciepło. Piękny październikowy dzionek. Lubię tutaj przyjeżdżać, nie jest daleko ode mnie, 10 minut. Zawsze coś ciekawego można wyhaczyć, połazić, popatrzeć. Czasami coś właśnie przydatnego znaleźć i kupić. Bo wiele rzeczy przydatnych tutaj jest, no ale niestety nie na wszystko mnie stać, co mi się podoba. Bo zobaczcie, takie donice na przykład i taka donica, no też nie jest tania. Jakby postawić taką donicę w ogrodzie, zobaczcie, że to jest tylko jedna donica, to nie jest całość, to jest jedna donica. No i taka jedna donica, właśnie taka cena. Jakby zainwestować pieniążki, no to powiem wam, no by trzeba było mieć troszeczkę kasy, żeby właśnie zrobić sobie tak na bogato ogród, bo nawet taki stolik, zobaczcie, prawie dwa koła przeceniony z czterech, czyli half price można powiedzieć. Zajebista cena. Jak ktoś ma kasiurę, to wpadać do Van Heij'a. Dużo, dużo teraz jest przecen ze względu, że właśnie kończy się ten okres grillowania, chociaż niektórzy grillują cały rok, na przykład tak jak ja. No i wtedy można kupić dużo, dużo taniej różne rzeczy. Taki leżaczek, że można się powylegiwać. No i królestwo kwiatów. Ziół, tutaj mamy zioła różne. Nie wszystkie zioła można kupić. Nie wiem, pewnie się domyślacie, o jakie zioło mi chodzi. Tu tego zioła nie kupimy, ale kupimy wszystkie inne zioła. Nie są jakieś duże ceny. Wygórowany tymianek.
Majeranek, lawenda, pietruszka, szczypiorek. No, różne rzeczy mamy. Tutaj mamy różne kwiaty. Ja powiem wam, że lubię ogrodnictwo. Kiedyś pracowałem w ogrodnictwie troszeczkę czasu. Lubię grzebać. W swoim ogrodzie też. Praktycznie cały ogród sam zrobiłem. Doprowadziłem go do stanu używalności, jak to się mówi. Zobaczcie, jaki piękny wrzosy. Ile taki wrzos kosztuje? 9,99. Taki wrzosek. Elegancki, kolorowy. Powiedziałbym wręcz, że profesjonalny. I jakby to ujął Jareczek. Patrzcie, jaki duży teren. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Ogrom, ogrom. Naprawdę mieć siano odpowiednie, przyjechać tutaj, to możemy od A do Z sobie zrobić ogród, tak jak tylko chcemy. Mamy wszystko, materiały różne, kwiaty, wszystko, co się podoba, wszystko, co chcielibyśmy, aby w naszym ogrodzie było, to można powiedzieć, możemy tutaj znaleźć. Możemy nawet znaleźć taką wspaniałą, romantyczną ławeczkę dla dwojga za 599 funa, którą możemy postawić gdzieś tam w kąciku, zrobić coś takiego i naokoło tego zapleść róże. Zobaczcie, jak zielono. Czasami w tych Van Heijach jest ice rink, czyli lodowisko. Niestety w tym roku nie będzie, bo stwierdzono, że są za duże koszty, żeby takie lodowisko postawić. Tam kiedyś były zwierzęta, ale już też nie ma. Po tych lockdownach to wszystko zamknęli. Oczywiście nie tylko kwiaty, nie tylko rzeczy na ogród, ale i rzeczy do domu też można tutaj dostać. Zobaczcie, jakie zwierzęta różne. Wszystko po to, żeby ozdobić nasz ogród. Ale nie tylko. Możemy sobie kupić takiego goryla na przykład za cenę 899 funtów 99 centów.
Tam taki mały, tu możemy sobie kupić takiego tygrysa, albo takiego lwa, albo takiego mniejszego goryla, czy też lamę. A może dwie świnki, a może to małą, a może żółwia, a może liska, a może wewiórkę, czy też bażanta. Tutaj dla naszych pupili też znajdziemy jedzonko. I oczywiście zabawki. Tak jak wspomniałem, wszystko możemy kupić w jednym miejscu. Oczywiście sklep zoologiczny. Nawet mamy pokarm do jeżyków. Tak, tutaj. Bo nie tak jak widzimy na rysunkach, że jeże jedzą jabłka. No i pokarm do ptaków, mieszanki różnych ziaren i takie ceny. Domki, karmniki, no, cała gama różnych akcesoriów. Zobaczcie. Czyżeż taki bardziej luksusowy w cenie prawie 300 funtów. Albo takie mniejsze w takiej cenie. Tutaj mamy takie większe drzewka. Zobaczymy cenę tego. Pewnie nie będzie zbyt tanio. Prawie 6 stówek. Można powiedzieć 6 stówek bez jednego pensa. I oczywiście różne inne akcesoria, narzędzia ogrodowe, też farby, buty, rękawice, sekatory, nasiona cebulki. Zobaczcie, wszystkie różne, najróżniejsze kwiaty.
To już wiecie, dlaczego to miejsce lubię. Bo naprawdę cieszy się ogromną różnorodnością. Lampy solarne. I znowu wchodzimy w dział świąteczny. Tutaj mamy takie ozdoby na ogród. Powiem wam, że <clears throat> żeby tutaj przyjechać, tak ładnie zrobić ogród, by trzeba było mieć chyba, nie wiem, czy by tysiak starczył, myślę, że nie. Z 5000 by trzeba było mieć funa, żeby tak naprawdę zrobić ogród. Bo zobaczcie, jeden taki jelonek to już jest koszt 157, można powiedzieć 8 funtów. A jeden jelonek nie czyni ogrodu wyjątkowym. Tutaj najróżniejsze światełka. Mamy taką alejkę i ceny tych światełek. Zobaczcie, mamy pokazane, jak one pięknie świecą, dlatego powiedziałem, że w nocy to wygląda jeszcze bardziej okazale. Może nie w nocy, ale jak się ściemni, czyli dziś po godzinie 19. W tym momencie, bo wiadomo, za chwileczkę będzie już się robiło dużo szybciej ciemno. Zobaczcie tutaj. Takie mamy. Jest multum, multum różnych świątecznych dekoracji. Mam takie stroiki na drzwi w cenie 44,99. Taki, tutaj taki bardziej okazałe. Na przykład ten w cenie 59,99. Te ceny, wiecie, co mnie śmieszą nieraz, bo zamiast do równego dać jeden pens różnicy, to dają takie końcówki. Przecież tak jak się później przychodzi do płacenia, chyba że kartą się płaci, a jak się płaci gotówką, teraz coraz mniej osób już gotówką płaci, no to kto, kurde, będzie tego jednego pensa potrzebował? Zobaczcie, jakie niedźwiadki z takim szaliczkiem. Siema.
Sztuczny śnieg. Oczywiście też do dekoracji. Różne wstążki, bombki. Nawet mamy kulę. Zobaczmy, taka kula kosztuje. Zaraz zobaczymy. Ta kula kosztuje. Czyli możemy taką kulę też sobie zrobić, żeby było imprezowo w domu. Nie tylko świątecznie, ale i imprezowo. Idziemy dalej. Tutaj rzeczy do domu, jak widzimy, świeczki zapachowe, różne, różniaste, lampy. No, tak jak wspomniałem, wszystko tutaj praktycznie dostaniemy. Nawet jest kawiarnia, w której można usiąść, posiedzieć, wypić kawkę i zjeść ciasteczko. Kalendarze. Zobaczcie, jak jest kolorowo. Nawet możemy kupić rzeczy do kuchni, talerze. Sam w to nie wierzę. I można kupić też rzeczy dla tych najmniejszych, dla dzieci. Różne klocki, lalki. No, bardzo dużo różnych artykułów możemy tutaj znaleźć. Tak jak widzicie, Van Heijs nie tylko jest znany z tego, że kupimy rzeczy do ogrodu, ale również kupimy rzeczy do domu. Nawet mają sztuczne kwiaty. Różne wazony. Tam jakiś koleś. Siema. No i prawdziwe kwiaty. Różnie to wygląda cenowo.
No ale jeżeli chcemy coś do ogrodu albo do domu, to to jest jak najbardziej najlepsze miejsce, żeby przyjechać i zrobić zakupy. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem już któryś raz, nie jest tutaj najtaniej. Ale że możemy być pewni, że znajdziemy tutaj to, czego właśnie potrzebujemy, a czego w innych sklepach nie mogliśmy znaleźć. I można tak naprawdę tutaj spędzić bardzo dużo czasu. No właśnie, no i jest na czym oko zawiesić. Jest na czym oko zawiesić. Sklep, który się cieszy dużą popularnością. No wiadomo, ze względu na to, że tutaj tyle rzeczy jest. Niektórzy tutaj przyjeżdżają głównie pooglądać, z ciekawości, popatrzeć. No to się taki właśnie mówi weekendowy, sklepowy wypoczynek.